М?
Нейман номер семь.
ноль ноль, а. Водичка оператор. Не-не-не, давай, не давай, не давай.
I zaczynamy następne spotkanie. Tym razem pojedynek Allianz kontra Everest. Allianz w koszulkach pełnozielonych, natomiast Everest czarno-żółtych. No i tutaj widzimy na spokojnie Allianz gra piłką, nie śpieszą się. No, na pewno słoneczko coraz mocniej grzeje, więc myślę, że i tempo może być coraz wolniejsze z każdym meczem, z każdą upływającą minutą. I na spokojnie widzimy tutaj boczny obrońca, no szuka, szuka gry, ale dobrze, jest tutaj, jest doskok, widzimy dużo, dużo zawodników Everest, jeżeli chodzi o obronę. A teraz można właśnie z pominięciem tego zawodnika, ale jest out, jest out, na spokojnie. <clears throat> I teraz dobre podanie do dwunastki, nieopanowana piłka i od bramki rozpocznie zespół Everest. I tutaj już długa piłka, będzie groźnie. Numer dwanaście, no miał, miał swoją okazję, ale dobrze, czujny bramkarz, no i już, może Everest tutaj szybko, jakimś jednym podaniem, chyba jakimś strzałem, oj, chyba nie wyszedł, nie, gramy dalej i dobrze, tutaj zmiana strony, teraz może pójść po linii, tak jest, ma Wiktor piłkę, Wiktor czy uderzy, Wiktor uderzenie, oj, nie zamknął, nie zamknął, tego numer siedemnaście był bardzo blisko, a to jest dobra pierwsza akcja. No i już tutaj boczny obrońca, dużo, dużo, dużo od niego zależy, dużo, często jest przy piłce. No i już, widzimy tutaj, dobrze, gramy z bramkarzem, to jest też ważne, żeby bramkarz też poczuł tę pewność, nie tylko w interwencjach, ale i grze nogami. No i wprowadzę po kolei, pomału. I dobre, dobre próba, teraz z górnego podania, ale ma, ma bramkarz na spokojnie.
Нет, я ему сказал, да?
I spokojnie, szuka, szuka tego podania.
Отвечаю, не сказал, специально не сказал. Я ему сказал, соберись, алло, ты чё, соберись. Ни одного мата. В ответ, вместо того, чтобы сказать, ой, пацаны, сори,
No, numer trzynaście rozpoczyna z autu, dobre tutaj zgranie i cały czas piłka w powietrzu, ale aut dla Everest. Na spokojnie przesuwają się, zyskują teren. Teraz może jakieś dogranie, ale nie. Jest dwudziestka trójka do gry. Będzie uderzenie, dobra próba. I bramkarz obrona na tak zwaną notę. Będzie rzut rożny. Z rzutu rożnego zawsze może paść jakiś gol.
он уходит обиженный. На меня а, ошибся, э, наматерился, обиделся, ушел.
Teraz dobra piłka, ale nie, jednak przedłużone dośrodkowanie. Jeszcze Wiktor dobrze tutaj, o, ale czujnie, czujnie Allianz w obronie. No i Wiktor jeszcze tutaj na skrzydle będzie łamał do środka. Jeszcze numer dwanaście, świetnie. O i tutaj wykończenie zawiodło, ale bardzo ładnie sobie przełożył obrońcę.
Я скажу, да, сори, извинюсь. Увалю кого-то, я извинюсь, я подойду.
No i gra zespół Alliance, może jakaś jedna akcja na jeden zero, potem można przesuwać w obronie, ale na spokojnie widzimy. Jest linia, jest środek, ale na spokojnie wybiera opcję z tyłem. Można rozegrać to koronkowo po obronie i potem szybko przesunąć się do przodu jakimś jednym podaniem. Szuka, szuka do gry. Widzimy, jest tylko ruch w bocznych strefach, środka w ogóle na razie nie ma. Ale bramkarz, może bramkarz jakoś wprowadzi piłkę. Chyba będzie się decydował na jakieś dłuższe podanie. Tak, jest dłuższe podanie, ale to pewnie do bramkarza. Już szybka próba lobu, dobra decyzja. Mogło to zaskoczyć bramkarza, ale jednak zacznie on od bramki. No i Alliance od bramki. Everest widzimy w niskiej obronie, bo tutaj boją się, boją się tych długich piłek, ale na spokojnie. Bramkarz odprowadza piłkę wzrokiem i zacznie od swojego pola karnego. Uderza numer piętnaście, ale trafiony w twarz bramkarz. No tu będzie na chwilę przerwa w grze.
Это либо я с глубины выходил, но в центре защиты некому.
Где ваша заморозка?
Четыре игры, одна тренировка.
Что, ему лицо заморозишь? Ну, лицо не заморозишь, просто.
Посчитай, скажешь, остаток, чтобы мы в чате зафиксировали остаток.
Bramkarz gotowy do gry, więc wznawiamy z autu. Zespół Alliance cały czas pod bramką Everest. To może tutaj się coś groźnego stać, ale widzimy jednak na spokojnie do bramkarza. Wpuszczenie obrońców i napastników drużyny rywala. No i bramkarz trochę bez pomysłu. Okej, decyduje się na górne podanie, to było dobre. No i bramkarz jakby taki trochę niepewny po tym dostaniu w twarz. No ale mamy nadzieję, że wszystko w porządku i że będzie dał radę kontynuować grę. No i rusza Everest. Dobry tutaj dribbling i ruszył, ruszył, ale to dobry pomysł. Dobry pomysł z uruchomieniem siedemnastki na skrzydle, ale skutecznie ósemka. No i tutaj już brakuje, brakuje ruchu, ale jest, jest bramkarz do gry. To jest ważne, zachować ten spokój, grać z bramkarzem piłką. Jest już numer osiem, pójdzie, pójdzie chyba w dribbling. Tak, poszedł w dribbling, uderzenie, ale blokowany przez Wiktora. No i można, można ruszyć. No i uderzenie numer cztery, piękny gol, piłka wpada od słupka i mamy jeden do zera dla Everest. Dobra kontra, dobre uruchomienie tutaj zawodnika z numerem cztery. Goofy strzelcem gola.
Ну да, закончил.
No i ósemka rusza, no tutaj próbuje, ma te zakusy, żeby może jakiegoś gola z dystansu, ale jednak spokojnie. Nie ma, nie ma też z kim, nie ma też z kim. Ale widzimy jak Everest, każdy do każdego, jest to dobre krycie. Już ósemka, widzimy, dobrze, przesuwa, przesuwa Allianz na spokojnie. Oj, tutaj dobre uruchomienie czwórki, dobry pomysł, ale piłka wyszła i zacznie Everest od autu. Mogą, mogą teraz trochę uspokoić grę, kontrolować się teraz świetnie. Na wyprzedzenie zagrał obrońca Everest, uderzenie, ale broni, broni, broni bramkarz. No i na spokojnie. Jest czas, można chwilę ochłonąć, można uruchomić jakimś dłuższym podaniem swojego zawodnika i już. Już rusza strzelec bramki Goofy, tam wysoko po lewej stronie, ale nie. Jednak gra z bramkarzem na spokojnie. Wybiera tą spokojniejszą opcję i długa, długa, długa piłka na Wiktora. Wygrał on pozycję. Teraz mi się przydał jakieś zgranie, ale jednak Wiktor idzie sam. Dobrze minął jednego zawodnika. Podanie do środka, no ma dużo miejsca, numer dwadzieścia jeden, uderzenie i słupek, bardzo ładna akcja zespołu Everest. No cisną, cisną, Allianz na razie oprócz tych zakusów numeru osiem nie ma zbytniego pomysłu, jak tutaj ukąsić. No i będzie rzut autu, no ale auty są wykonywane z nogi, więc też może to sprawić zagrożenie. Uwaga, numer siedemnaście uderza. Źle, źle skierował głowę, ale to była dobra akcja, no i Allianz zacznie od bramki. Już momentalnie długa piłka, no może, może pójść w dribbling, ale świetnie, świetnie Goofy w defensywie. Nie dość, że strzelił bramkę, to jeszcze pracuje w defensywie dla całego zespołu. No i już szeroko, szeroko Allianz, no ale na razie oprócz gry z bramkarzem, no nie ma tu większego pomysłu. Piękny, piękny doskok i rusza. Oj, błąd techniczny i out dla Allianz.
Wiesz?
Dobre, efektowne odegranie piętą, ale nic z tego nie ma. No musi tutaj zaryzykować Allianz trochę jakimś dłuższym podaniem, może jednym zawodnikiem wyżej, teraz dobrze przyjęcie piłki. Jest tutaj piętnastka w środku, tak jest i już od razu do tyłu i trzeba to przyspieszyć. I teraz Everest nie będzie dał rady cały czas tak biegać za piłką, teraz dobra, ale Goofy pewnie interweniuje. No i to wychodzi kontra trzech na trzech, ale teraz Wiktor trochę zwolnił podanie, świetnie opanował to jednak zawodnik Everest, no i na spokojnie, zagranie z tyłem przez Krysaka, na spokojnie, żeby tutaj uskrzydlić grę, a może właśnie tak, zagrać przez środek z dwudziestką jedynką. Wiemy, że ma uderzenie, ale nabity numer cztery i będzie out.
No i teraz świetnie Goofy tutaj, dobra próba i na spokojnie jest pełna kontrola, numer trzynaście przy piłce. Można, można jakieś podanie między strefę, ale widzimy na spokojnie. Pewnie jeszcze z bramkarzem można zagrać, ale szybko, szybko starają się grać, a to jest bardzo duży błąd i teraz będzie rzut groźnie, świetnie bramkarz. No to była jakaś sytuacja Allianz, właśnie może po takim doskoku strzelić bramkę dającą remis i grać dalej, ale efektowny wyrzut bramkarza i na spokojnie już budują akcję. Tutaj nabity, nabity, więc out dla Everest na spokojnie. Dobre, dobre podanie tutaj po linii. Jest Wiktor przy piłce, może jakiś dribbling, jakieś zakusy, ale świetnie. Ósemka czujna, pewna siebie i będzie rzut rożny dla zespołu Everest. No są lepsi, przeważają, ale to nie oznacza, że tutaj Allianz jedna właśnie, jeden na odbiór, jeden na kontra i może być jeden jeden. No i dobra, dobra, teraz wrzutka. Oj, tutaj zamykał to dwudziestka jedynka i to. No i na spokojnie, Allianz od własnej bramki. Szukają jakiegoś podania, jakieś luki. Teraz dobre podanie między strefę na piętnastkę, ale... No nie, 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 z tego nic nie mogło wyjść i out dla Everest. Teraz bardzo ładne rozegranie dwunastki. Tutaj pogubił się niestety dwudziestka trójka. Szkoda, bo to odegranie naprawdę miało potencjał na bardzo ładną asystę. No z tej długiej piłki nic nie wyszło, a widzimy Everest spokojnie. Idą po piłkę, nie śpieszą się.
Я возьму водичку у тебя.
Nie, jednak nie, jednak nie długie podanie. Widzimy, jest spokój. O. No i teraz dobrze z Wiktorem. Po linii do dwunastki można to odegrać, ale tutaj no pogubili się i Allianz na spokojnie odrzutu z autu. Są zmiennicy w obu ekipach gotowi do wejścia. Ale raczej to jest spokojny mecz. Bez jakiegoś szaleńczego tempa. Oba zespoły starają się grać piłką. No i tutaj od obrony z własnym, z wykorzystaniem bramkarza Allianz. Chyba czekają na jakąś jedną dłuższą piłkę. Tutaj może, może to będzie to remedium, żeby strzelić gola. Gra pozycyjna, pozycyjna. Na razie na spokojnie. Przesuwają.